Pokażę Wam teraz, jak napełnić zbiorniczki tuszem. Czarny tusz o symbolu BTD60BK to jest tusz barwnikowy. W poprzednim modelu T510 i 710DW był używany tusz pigmentowy, czarny. Kolorowy był od razu barwnikowy. Natomiast w modelu 910 i podejrzewam 920 jako następca 910 jest używany tusz czarny barwnikowy, niepigmentowy. I tych tuszy ze sobą nie wolno mieszać, nie wolno łączyć, ponieważ zniszczycie sobie drukarkę w ten sposób. Być może nawet i nieodwracalnie. No tutaj nie przesądzam, czy nieodwracalnie, natomiast po prostu zrobi się z tego taka galaretka, taka maź. Więc tego nie wolno ze sobą absolutnie łączyć. Różnicę tych tuszów to Wam powiem później, bo właśnie powoduje taką galaretkę, to nazwijmy, przy wymieszaniu. Teraz chodzi nam o napełnienie. A więc otwieramy. Najpierw sobie oczywiście jeszcze włączymy drukarkę. Naciskamy, co trzeba nacisnąć. Otwieramy pokrywę. Tutaj widzimy cztery zbiorniczki. Czarny, żółty, niebieski, czerwony. Jest to oznaczone jako właśnie D60BK, yellow, cyan i magenta. Tutaj macie pokazane. W 910 są tutaj koreczki, które się trzymią na takim plastyku. I jeszcze co ważne, na wyświetlaczu pokazała nam się informacja: zamknij pokrywę zbiornika tuszu, otwarta pokrywa. No oczywiście my się z tym zgadzamy. W 920 te koreczki są już luźne. One po prostu się wyciągają i są do odłożenia na bok. No, co lepsze, to już zostawiam kwestia gustu, natomiast tak to jest rozwiązane. Otwieramy. Tutaj jest folia. Folię musimy zedrzeć. Folię zdzieramy. Odkładamy sobie na bok. No i mamy już tusz otwarty. Nakręcamy oczywiście nakrętkę. To jest bardzo ważne. No bo co by było bez, to już chyba wiecie. Wyciągamy dzióbek. Przechylamy do zbiorniczka.
I naciskamy. Tutaj trzeba w tym modelu 910 to naciskać, czyli tą buteleczkę. W 920 rozwiązane jest to w taki sposób, że tylko ją przechylamy, wkładamy tym dzióbkiem do otworu zbiorniczka i tusz wypływa sam. No jak to jest zrobione, nie wiem, nie wnikam. Natomiast tutaj jest do wyciskania. Jak widzicie, tutaj poziom tuszu rośnie. Napełnimy sobie tutaj do tej górnej kreski, którą widzicie, że coraz bardziej się tusz tutaj napełnia do górnej kreski. Wystarczy, więcej nie. Buteleczka praktycznie pusta, no ale jeszcze nie do końca. Coś tam zostało. Zamykamy. I tak samo z kolorem jednym, drugim i trzecim. Kolory. Tusz oryginalny Brother BT500 Yellow, BT500 Magenta i BT500 Cyan. Koszt tuszu to sobie porozmawiamy w innym miejscu. Tutaj widzimy, każdy zapakowany tusz jest taki oryginalny woreczek, który trzeba usunąć oczywiście. Ja to wszystko pousuwałem po chwili przerwy już samemu, żeby nie przedłużać niepotrzebnie. Tak wyglądają zbiorniczki już po usunięciu opakowania. Każdy z odpowiednim tuszem. I ta sama czynność. Odkręcamy yellow, czyli żółty. Ściągamy zabezpieczającą folię. Nakręcamy górę. Ściągamy dzióbek. Jest on z kolei taki. I ta sama czynność. Do otworku i wciskamy. Zauważycie, jak będzie rósł poziom żółtego tuszu. To jest o tyle tutaj pięknie rozwiązane, że praktycznie nie brudzi się ani drukarki, ani... No wystarczy, wystarczy, nie będziemy przeholowywać. Zostało troszeczkę, praktycznie mówiąc nic, no ale zawsze tam jeszcze jest, natomiast nie będziemy tutaj dawać za dużo. Zamykamy korek i jak widzicie, palce czyste, drukarka czysta. Nie brudzimy ani drukarki, ani palców, co jest piękną sprawą. Choć wydawać by się mogło, że przy takim napełnianiu ręcznym, no to będziemy mieli paluchy, że tak powiem, ładnie uwalone. Nic bardziej błędnego. I niebieski ładujemy. Naciskamy.
Niebieskiego było najwięcej. Przy drukowaniu zdjęć, jak widać, niebieski kolor schodzi najmniej. Najbardziej schodzi żółty, później czerwony, na końcu niebieski. Na czarnego też mniej, bo zdjęcia kolorowe z natury rzeczy mają kolory, a nie czerń, choć oczywiście na pewno tam jest też czerń mieszana, zwłaszcza w jakichś tam zdjęciach bardziej ciemnych, nocnych. No i w ogóle, no przecież czarny to też w końcu kolor. I czerwony. A, zapomniałem zakryć. Otwieramy i następny. I ładujemy do zbiorniczka. Dość szybko, sprawnie, jak widzicie, to pięknie idzie. Wystarczy. Wystarczy, jak widzicie, nic się nie wylewa, nic się nie wylewa, nie ma nigdzie kropli brudu, palce są czyste. I tyle by było w kwestii napełniania tuszem.